Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Snow i kontynuujemy naszą przygodę w Soul Reaver. Musimy się śpieszyć. Jak Razielowi skończy się energia, to będzie przechlapane. Oj, będzie boleć, będzie boleć. Czy ja jakoś mogę się stąd wydostać? God damn it! No to już w ogóle pozamiatane.
As my agent, you are beyond death, Raziel. Your enemies cannot destroy you. If you grow too weak, however, you will always be drawn here to recover.
Dobra, dawać mi te dusze, które tu są. Widziałem je. No właśnie tu.
Use your newfound talents to gain entry where you have been otherwise impeded.
Że przepraszam, co? No nie mówcie mi, że ja muszę to wszystko przejść jeszcze raz. O mój Boże. Raziel, dlaczego ty nie doskoczyłeś? Mam nadzieję, że będziemy mogli skorzystać z tego portalu, który widzieliśmy po drodze. Bo jeśli nie, mamy przekichane. Właśnie o tym portalu mówię. O, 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 chyba ten znak tam był. Goddammit. Nie rozumiem tego. Dobra, ja tutaj przerwę nagrywanie i wrócę do was, jak już będę w tym samym miejscu, gdzie skończyliśmy. Okej, jestem z powrotem. Nauczyłem się korzystać z tych portali. Tak więc teraz będzie szło wszystko o wiele szybciej. Mam nadzieję, że uda nam się przeskoczyć. Świetnie. I zapomniałem włączyć stopera. Oczywiście go wyzerowałem. Dobra. Co nas tutaj czeka teraz? Przeciwnicy, zapraszam. Okej, i już kogoś słychać. O, hello. Hello, lady. Dzień dobry, dzieciaczku. Aha, ciebie nie mogę tak normalnie pokonać.
Ale zapewne mogę cię wrzucić na ten. Na ten świecznik. Tak? Rzucaj. Nie. No i to... Okej. Jemy, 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 jemy. O, światełko. Kaganego światy. Dobra. Co my tu mamy? Pusto. Pusto. Tutaj możemy iść. O tak. No, dawać, dawać. Come at me, bro. A masz skijaszka, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. Sądzę, że sensowniej będzie wziąć tą broń. Raziel. Raziel. O właśnie. Bierz to. Nie podoba mi się to, że atakujecie we dwójkę. Rozumiem, współpraca i tak dalej, ale... Dobra, wskoczymy tu. Najemy się. Haha, do muru cię przygwoździłem. Om, nom, nom, nom. Dobra. Bierz tą krykę. Okej. Co my tu mamy?
Utter desolation. My once proud kin wiped from this world like excrement from a boot. I knew the hand that wrought this deed.
Przeciwnicy jacyś? Nie. A czy ja mogę sobie wziąć... Odłóż? Nie. Dobra. Tak więc powiadasz, chłopcze, że to jest twoje królestwo. Byłe raczej. Już niestety do armii Kaina nie należysz. Chodź tu. For fuck's sake, dlaczego on się odrodził? Aha, rozumiem, dobra.
Ja tylko tego złoję. Szybko wsysaj duszę. Świetnie. O, w ostatniej chwili. Podnosimy, podnosimy. Dziękuję. Tak. Czy my tam coś możemy znaleźć użytecznego? Tutaj widziałem drzwi. Zapewne drzwi do portalu. Nie wiem, czy każdy taki portal należy aktywować, ale ja wolę aktywować. Dobra. Świetnie. To przynajmniej da nam komfort przy okazji padnięcia. Wyjdź. Dobra. Tutaj są chyba jedyne drzwi. A czy my tutaj coś możemy znaleźć innego? Tu są jakieś... Wyrzuć to. Możesz to podnieść? Aha. Tylko na takiej zasadzie. Dobra. Wolę naszą krykę. Aż ty. Bom. Dajesz. Twoja dusza jest moja. Zobaczymy, co jest tutaj. Schody na górę. Raczej schody. Trudno to nazwać schodami. Do widzenia. Woda nam szkodzi, dlatego nie będziemy się do niej zbliżać. BUM! No. Ciągle mylą mi się te klawisze. Ale z biegiem czasu, z biegiem czasu. Podnieś. Halo. Raziel, dziękuję. O. Au! Ty małpo ludzie jeden. Dawaj duszę. Muszę przyznać, Raziel, masz piękne uzębienie. Każda kobieta by takiego chciała.
Czy my to możemy jakoś normalnie otworzyć? O, możemy. Okej, tu jest droga. Już tam dwójka. Niemilców. No chodź, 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 chodź. Okej. Dawaj. Dobra. Kolejny tu był gdzieś. Człapu, człapu, człapu. Tutaj nic, nic. Nie wiem, czy tutaj w ogóle jest takie coś jak zbieranie przedmiotów. Ale zapewne nie, skoro nasza postać żywi się tylko duszami. Ale ja i tak każdy zakamareczek chcę przeszukać. Dobra, czy tutaj kogoś mamy? Kogoś, kogo możemy zjeść? Nie. O, jednak. No i twoja dusza jest moja. Oddawaj. Okej, gdzie te schody mają początek? Tu. A, chciałeś mnie zaskoczyć. Nie ma tak łatwo. Kolejna dusza do skonsumowania. To tak dziwnie wygląda. Tak więc tu. I co się stanie? Most. Okej, pojawił się tylko tutaj, czy jeszcze z jakiejś innej strony? Nie, tylko tutaj. Tu. Muszę przyznać, że muzyka jest dość klimatyczna. Mam również nadzieję, że ona mnie nie zagłusza. A czy ja mogę... Chciałbym się dowiedzieć, jak mogę swobodnie kamerą kierować. Uuu, a co się z tą rzutką stało? Taka pokrzywiona. Tutaj nic nie ma, tak więc idziemy na górę. Tu, Raziel.
Tu może? Nie. Tak więc faktycznie trzeba wyjść na zewnątrz. Raziel. No.
No! Please!
O, ta grafika.
I didn't recognize these flayed racks of flesh. Their scent was vampiric.
Gobliny.
They gnawed upon their victim's carcass like dogs.
Tak, kolejne nasze ofiary. Zapraszam. Ups. Dobra, nie są zbyt inteligentni, ale mogą być niebezpieczni. Wow! Nie wiem, co ja właśnie zrobiłem. Rzuć go tam. Dusza, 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 dusza moja. Świetnie. Dobra. Na to wygląda, że tu do drzwi chyba. Raziel. Dobra, kto? Wow! The fuck? Okej, to było dziwne. Gdzie wyrzuciłeś? Tu. To jest nasza jedyna broń, chłopie. Cmentarz. Tam u góry chyba widzę już przeciwnika.
This charnel house bore the unmistakable marks of Melchiah's clan. To what depths had our dynasty plummeted if these ghouls were the descendants of my high-born brother? Were they so debased as to recruit fledglings from the desiccated corpses here interred?
Miałeś bardzo ciekawych braci, Raziel, muszę ci przyznać. Dajesz duszę. Ta laska jest moja.
Tu gdzieś? Nie? Tu? Czy musimy sobie zrobić właśnie takie coś? Nie wiem tylko z której strony. Chyba że... Nie, myślałem, że jakieś przejście się otworzyło. Dobra. Nie, to trzeba na zewnątrz wytargać. Tak. Tu. I pchamy Raziel. Nie pchamy. No jakoś tam się dostać muszę. Aha. Tędy tego nie przepcham, bo tu jest próg. Kurczę, jak tak dalej pójdzie. Moment, czy tutaj można jakoś inaczej kamerą obracać? Zoom nie. Ja bym wolał pion poziom. Jak ja się tam mam dostać? Oto jest pytanie. Nie, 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 ty to zostaw, zostaw ten nagrobek. Tak też nie. No, muszę tam jakoś się dostać. O, jakie ujęcie. Nie! Nie w tą stronę.
Aha! Tędy.
My brother Melchiah was made last, and therefore received the poorest portion of Kain's gift. Although immortal, his soul could not sustain the flesh, which retained much of its previous human frailty. This weakness, it seemed, was passed on to his offspring. Their fragile skins barely contained the underlying decay.
Dobra, czyli ten brat jest najmłodszy. Wow, a ty skąd się tu wziąłeś? Ała. Dawaj duszę, dawaj duszę, bo za niedługo zginiemy. Dobra, idziemy tędy. No zapewne te drogi się łączą. Dobra, nadziej go. Oj, nie, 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 nie. Nie dam ci się wcisnąć do światła. Smaż się w piekle. Twoja dusza jest moja. Dobra, tu są drzwi. Okej. Wow, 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 wow. Mega przyspieszenie. Aha, tu jest portal. Dobra. Dobra, nie wiem, czy tak trzeba. Zostawimy ten portal sobie. Czy ja przyszedłem... Kurde. Dobra, tędy mamy iść. Pięknie. A gdzie teraz trafiliśmy? Oho. Ulala. Może być ciężko. Właśnie, o tym mówiłem. O, siemano. Ja chciałbym stąd wyjść. Dobra, może tędy uda mi się uciec. Najwyraźniej tak. Cześć.
Czy ja mogę stąd wyjść? Jeszcze te dziady muszą mi tutaj zawadzać. Dawać duszę. Tą też sobie weźmiemy. Tych drzwi nie możesz otworzyć? Nie. Dobra, a jak pójdę tędy, to gdzie wyjdę? A, kółeczko. Oh god, oh god. Gdzie uciekasz? Tchórzliwy stworze. Dobra. Dobra, Raziel, jak dla mnie, to ty możesz tędy wyjść. Nie możesz. No bo po co, po co, po co? Duszę, duszę. Zaraz kogoś uduszę. Którędy? Tędy? Okej, to wygląda... Ups. Chciałem powiedzieć bardziej obiecująco. Świetnie. Przenieśmy się z powrotem. Pytanie, gdzie to nas wyrzuciło? To nam nic nie daje. O Boże, te odcinki będą tak nieogarnięte. Dobra, skoro tędy nie możemy wyjść, to którędyś musimy, no.
Moment. Wpadliśmy tutaj wtedy. Ała! Ty mała pijawo. Dobra, ogarnijmy, a przynajmniej postarajmy się ogarnąć jakiś sposób wyjścia. Raziel, czy ty serio nie możesz... Moment, czy ja jestem... Goddammit. Nie przesuwaj tego, tylko wskocz właśnie. Czy tutaj jest gdzieś... Właśnie, jest portal. Świetnie, jesteśmy w miejscu, w którym byliśmy. Ale ja w tym momencie wam podziękuję, zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Mam nadzieję, że cała seria wam się spodoba. Jak na razie nie idzie najlepiej, ale wiadomo, początki. Sterowanie dość dziwaczne, ale mam nadzieję, że się przyzwyczaję prędzej czy później. Tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.